Siemanko, z tej strony Piotrek, a ze mną jest?
Mateusz,
Gdzie ty jesteś? O, spoko. I dzisiaj zagram na paintballu.
No.
I zaraz się gra. Patrz, Mati, ja jestem lepszy od ciebie. Jestem purpurowa, a ty jesteś pierwszy sierżant. Tak? Wiesz, że za 500 punktów, za 50 punktów będę miał porucznika, który ma atak powietrzny? Czyli bombardowanie?
Tak?
Mhm.
Fajne. Ci.
Dobra. Jaki? O, jesteś ze mną, jesteś ze mną.
Czerwony.
Mati, chodź dołem. Wiesz, że mam miny?
Nie tutaj!
Chodź, ja mam miny.
Peter.
Chodź za mną.
Chodź za mną.
Ty nie umiesz.
Ja umiem, ja jestem lepszy.
Ej, jak ty tu weszłeś? Mati.
No widzisz, nawet nie wiesz jak.
Proszę bardzo, wyszedłem. Ty, Mati, dawaj, dawaj stąd, dawaj stąd. Tu, tu, ta, pu, pa, pu, pa, pu, pu. Yeah. Ej, wiesz co niektórzy robili? Po prostu kampili tutaj i czekali aż reszta się powybija. Na shifcie tutaj trzeba. Jak padają? A oni mają 3 sekundy protectiona. No nie.
No.
Uwaga.
A, uciekać.
Kła, pła. Yeah. Kurde, ile on ma tego żyta?
Wiesz, co jest fajne?
Co?
Shotgun.
Nie mam. Automatiko.
Kupiłeś?
No. Kurde, mają protectiona. Gdzie ty jesteś? Gdzie? Kurde, padłem. Mati, dawaj tam na górę, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 Mati. Wychodzisz?
Myślałam, że oglądasz albo że kupujesz coś.
Co to? Co to jest?
Ale dlaczego już niebieskich nie ma praktycznie w ogóle?
Nie wiem, bo ich wybili. I został jeden.
Odsuń się, walnę rakietnicę. Kurde. Nie zdążyłem. Ale to tak jeszcze jeden, dwa meczyki. Ty, jeszcze dycha! Jeszcze dycha! O je. Je. Mam nadzieję, że będziemy razem.
No.
Dobra, 15 sekund.
Wpisz PB Red. Wpisz PB Red.
Dobra, dobra.
Jesteś? Czerwony?
Blue.
No, jakbyś pisał PB Red, to byś był czerwony.
Pisałem.
Tak?
Tak, i pisało, że do randomowej.
Dziwne. I napisało, że do czerwonej idę. Tak pisałem.
Bo może za późno.
Jak?
Co, wiesz co to było?
Co?
Rakietnica. Ty też się masz. To jest repeater. Wiesz?
I po co są łzy gasta?
To są flashbangi.
Czyli?
Czyli oślepiające granaty. Oślepiałem przeciwnika. A co myślisz, że robię? Siemeczka, siemeczka. Widzisz, na tym paintballu jestem dobry. Zupka! Jest! Jest! Padają jak muchy. Lol, gościu przyszedł, nie zauważył. Chcia! Chcia! Lol, ja tym shotgunem wymiatam tu. Chcia! Odrzesz, ty przyszedłeś do naszej. Tak?
No.
Bazy. A ja przyszedłem do twojej.
Tak od tyłu, tak.
Chcia! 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 Chcia!
Ta na pewno, do mojej. Nie wierzę ci.
No byłem. Byłem! Ej, baś. O kurde. Dobra. I co nas tylko... Ty czekaj, kto mnie fragi? Fradży.
Ile masz killów?
Kili, nie uf.
No. Killi.
Jest, jest, jest. Tu, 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 tu.
Peter, ile masz?
Kills 14. Jest, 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 jest! W ogóle shotgun to jest jedna z lepszych broni. Co jest, co jest, co jest, co jest? <coughs> Hem. Yeah! Jak będziemy razem, to będzie prosko. Zgnieciemy przeciwników.
Wpisz PB Red.
P, P, B, Red.
A nie. Pisze mi, że do randomowej.
Automatic joined random team.
Dziwne.
Bo ci informuję, że do tej. No, gościu pisze, czemu nie ma free build? A jest przecież.
Czerwony.
Yeah, Mati. Wiesz co mam? Atak orbitalny. I każdy u mnie stoi. LOL. Bagi inter.
Jaki kolor masz?
Ja mam już zielony. Tyle, że wszyscy u mnie stoją.
Co?
Ej, ile to kosztuje? 80, a to jest Ice. Ice Strike. Mati, wychodzimy za mapę.
Ale nie.
A!
Peter, jaki jesteś czerwony, co nie?
No, a ja dałem, żeby zaatakowali. To mocno ci odejmuje punkty. Jak źle trafisz. Kurde, siedzi się poza mapą taki bolo jeden. I wiesz, takie YOLO. Jola. Not enough cash? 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 A cash. Uuu, automatyczny shotgun. Ice, ice, baby. W ogóle wiesz, że ja mogę po prostu sobie uciec? Yeah. Gdzie?
No, możesz sobie pójść gdzie chcesz, tak właściwie. Co nie?
No wiem, można uciec, poczekać, aż oni się będą zabijali? No nie? Zabić tam kilku? Dobra, Macie, po prostu kampimy na nich. Co? Czekamy.
Gościu flashbang.
Nie mam pomysłu.
Flashbanga. Cia! Yeah! Jak protection? No już po prostu tam kampimy na nich i tyle. Tu, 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 tu.
Aż.
Kurde, padłem. Ty też?
Już? Ej, ale już do końca?
Ja mam
A nie.
jeszcze 4 życia.
Ja 3.
To dawaj, dawaj, po prostu kampimy to na nich. Co? Mati. Poczekamy, aż oni się pozabijają. A ich chyba jest tylko dwóch. Dawaj, trzeba ich killnąć. Gdzie oni są?
Ej, jak stąd wyjść?
Ty, są poza mapą! Wygraliśmy? Nie, jeszcze jeden jest.
Wygramy chyba to, co nie?
Nie, będzie remis, bo jest poza mapą. Nie! Kurczę, już prawie.
Wygramy.
Nie, będzie remis, bo został jeden.
Nie, wygraliśmy.
A you have one.
Jeszcze tylko 45 punktów. Będę miał sierżanta.
A wiesz, jaki dobry jest ten patyk?
Jak patyk.
Ty patrz! Patrz, od kiedy jest kapitan!
Kapitan?
5000 punktów, potrzebuję 4.
No i? Ej, no, ej, trzeba dużo. Dużo jakby różnica jest.
Red. Jesteś ze mną.
Red.
Czekaj, mam gifta. Mam dwa flashbangi.
A ja nie mam.
Lipne.
A ja miałem dwa flashbangi i takie coś, co się stawia. Taki, jak to się nazywa? No ten płotek neterowy i coś tam się dzieje.
Patyk? Płotek nederowy? Czekaj, nederowy płotek powiadasz?
No.
To wiesz, że ty mogłeś mieć Air Strike, Orbital Strike'a?
Mhm. No, to miałem właśnie.
I nie użyłeś?
No.
I to dobre.
No, że tak schodzisz, du, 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 pu. W każdą stronę jakby wystrzela.
Chyba użyli tego przed chwilą. Bo to mocno bije twoich, a jak bijesz swoich, to wiesz, punkty minusowe.
No, to trochę głupie. Załóżmy, że ktoś dostaje spawn, nie?
Tak, wchodzi w ciebie.
Co nie?
Jest wkurzające, jak w ciebie wchodzą.
No nie.
LOL, wszedł we mnie, ja byłem przed nim i mi zaliczyło, że w niego strzeliłem.
Ty tutaj się da wyjść z mapy?
Nie wiem. Nie sprawdzałem.
Dawaj spraw. Ty da się! Kurde, nie, za długi skok.
Jak? Ale jak da się?
Nie, nie, za daleki skok jest. Nie wiem, możemy poszukać.
Ja wiem, jak da się wyjść.
Tak, na płotki wskakiwać. Bo jak wyjdziemy, to będziemy nieśmiertelni. Widzę, że padłeś.
Ej, skąd koleś ma siekierkę?
No, siekierka to jest flash, ten. Shotgun.
Nie.
Tak.
Tak?
Tak. Tylko że nie automatyczny. Ej, chodź tu, no.
A, umarło.
Mam pomysł, jak można wyjść.
A ty nagle...
Lol, lagnęło go.
Peter.
A ja muszę już kończyć. Bo nagranie jest za długie.
Nie wiem. Ile minut?
A już się kończy. 14, mamy kilka sekund.
To już skończymy może.
No wiem, bo akurat taki perfekto wyszło.
Skończymy już.
Nagranie perfekto.
No.
No dobra. Ustaw się szybko, bo zaraz mi wyłączy nagranie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Mati, gdzie jesteś?
A!
Chodź tu.
Tu na środku, na spawnie.
Dobra. To by było na tyle. Jestem Piotrek i Mateusz Ejo. Nara.